Cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku Koledzy zza Miedzy i w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, to troszeczkę sobie poprasujemy i tam jak widzicie w oddali naszego Dojczyka troszeczkę sobie też pozbieramy właśnie słomę, tak więc o, bez dłuższego przeciągania się damy sobie, czekajcie, muszę na pewno dźwięki podgłośnić, bo tutaj sobie trochę przyciszyłem, jak sobie grałem poza odcinkami, to muzyczki słuchałem i tak dalej i wiecie jak to, jak to jest. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku sobie polatamy z prasą. Bo Jezu, czekajcie, muszę zminimalizować, jeszcze raz do farminga wejść. O, żeby mi kierownica odpuściła. W dzisiejszym odcinku poprasujemy sobie oczywiście troszkę i sobie zbierzemy beleczki. Poprasujemy sobie na pewno tutaj tej słomy i poprasujemy sobie na, na siano beleczki. Tak więc tutaj w dzisiejszym odcinku troszkę roboty przed nami jest. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Ogólnie przepraszam, że te kolory tak na ramce się za szybko zmieniłem, ale nie, nie zdążyłem ustawić, bo sobie rameczkę zmieniłem oczywiście na już nie świąteczną, żeby to jakoś wyglądało. I chcę, żeby tutaj mm, ta rameczka została sobie, a po prostu później sobie to zmienię, żeby te kolory nie, nie, nie latały tak szybko, żeby to trochę wolniej chodziło i będzie wszystko, wszystko elegancko, żeby, żeby nie było komentarzy, że te kolory wkurzają czy coś, za szybko chodzą. Więc tutaj ładnie jest odkryta, ramka jest ładnie ułożona, żeby nic nie zasłaniała, tak więc tutaj jak najbardziej na plusik, dobra. Ciach, pach, pach, lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, nawet nie wiem, który to będzie odcinek, tak wam powiem szczerze, z Koledzy zza Miedzy. Troszkę tych odcinków już jest. W ogóle mamy siedemdziesiąt dziewięć tysięcy subskrypcji, a więc tutaj picabello jest. Pozdrawiam wszystkich z live'a oczywiście, którzy byli na live'iku i widzieli, jak się to, jak, jak, jak je ten, jak się wbija ładnie te subeczki, jak się wbiło. Ogólnie skończyliśmy sobie test cel na GoPro, tak więc GoPro mam już zamówione. Więc elegancko, dziękuję bardzo wszystkim. Zresztą obiecałem na koniec, na koniec celu świecę, tak więc świeca też była robiona. Tak więc tutaj elegancko. Mam nadzieję, że to live będą coraz częściej, mam nadzieję, że ten internet w końcu zrobią. Zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Z tym wszystkim na razie sobie musimy y, działać tak jak jest. Ogólnie w czwartek możliwe, że sobie odpalę live'a jakiegoś urodzinowego czy coś. Zawsze jakiegoś tam live'a urodzinowego odpalałem, tak więc żeby tradycji stało się zadość, trzeba coś kolejnego odpalić. Coś sobie tam pogramy, może jakiegoś Eurotracka, czy jakiegoś farminga. Zobaczymy, czy coś będzie do ogarnienia farmingu oczywiście, czy nie. Ogólnie, jak widzicie, tutaj za mną okno jest. I świeci słoneczko, no i tak to właśnie wygląda. Ale miejmy nadzieję, że niedługo może coś pomyślę nad zmianą y, miejsca na biurko, gdzieś indziej go postawię. Zobaczymy, jak to będzie.
Ja miałem nowe biureczko. Bo też sobie, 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 sobie chcę biureczko zmienić. Ale to zobaczymy, jak to, jak to będzie z tym wszystkim, żeby mieć ogólnie takie no, nóżki jak są, to tam są w tych nóżkach można kable, kable chować, tak więc to jest zarąbiste, bo tych kabli tu mam tyle, że ja pizgam, nie? I pasowałoby to gdzieś pochować, fajnie by to wyglądało. I lepiej można by to było ustawić wszystko. Dobra. Kolejna beleczka. Hops. Zamykamy. I ogień do przodu. Środek lata oczywiście. Tu już wszystko mamy raczej skoszone. Ogólnie jak to nie, ktoś nie był na live, to z tego pola pszenicy ukosiliśmy sobie dwadzieścia sześć ton pszenicy, tak więc tutaj mi się zdaje, że jest zarąbiście, zarąbisty wynik. I zdaje mi się, że w kolejnych odcinkach, żeby tak nudno już nie było, to zrobimy sobie jakąś tam przebudowę gospy. Bardziej to dobudujemy coś, postawimy płot i, i tak dalej, i tak dalej. I, i miejmy nadzieję, że to będzie elegancko. Też pasowałoby trochę krów sobie dokupić, bo to jest, no to jest masakra z tymi krowami, że tak mało ich jest, ale to się ogarnie na spokojnie, żeby nie było. Wszystko, jeżeli zamknął, to przytarło aż te wszystko, wszystko na spokojnie sobie ogarniemy, żeby tych krówek troszkę było, bo tak to jest masakra z tym wszystkim. No mam tylko tych osiem krów, a chciałbym te pastwisko sobie postawić większe, żebym tam, wiecie, tych krów miał coraz więcej. Więc sobie dokupimy tych krówek troszkę. Zobaczymy, jak to będzie z tą kasą po przebudowie. Zawsze mogę pastwisko postawić, mogę tam dwie krowy na przykład sobie wrzucić, na razie starczy. Tak naprawdę później będziemy sobie to przewozić i tak dalej. No fajnie, bo jakbyśmy mieli tam chociaż te dziesięć krów w tamtej oborze. I tam bym sobie trzymał właśnie te cielaczki nowonarodzone. A tu po prostu bym sobie trzymał jakieś te starsze krowy, nie? Żeby to było dosyć spoko. Podnosimy, wyrzucamy. No trochę tego prasowania nam tutaj jeszcze zostało. Ja to poza odcinkiem poprasowałem, żeby nie było, że cały odcinek sobie będę prasował, czy coś. Tak więc tutaj trzeba wszystko ogarnąć. Później wjedziemy sobie tutaj na to pole obok ogólnie na sianko. Sprasujemy sobie, żebyśmy mieli siano też. Wszystko będzie elegancko. Miejmy nadzieję, że po tym przewijaniu przez zimę teraz, które będzie, krów tam troszkę jeszcze tam się urodzi i, i, i będzie elegancko. Tym wszystkim, jak będziemy sobie tutaj do przodu, już w tym sezonie ładnie sobie wyszliśmy, bo mamy nowe pole, mamy już pierwsze pieniądze, macie, widzicie, mamy trzydzieści tysięcy, a jeszcze nie jest, nie są sprzedane zbiory tak naprawdę, więc tutaj co do tego jest zarąbiście. Nie ma co ukrywać, bo jest superancko. Więc będziemy to na pewno ogarniać, <clears throat> ogarniać dalej, żeby nie było.
I, i, i gitara. <clears throat> Pomału trzeba się rozwijać, żeby ta seria się nudna nie robiła, że co będziemy w kółko to samo robić, to wiadomo, trzeba coś, coś dokładać i tak dalej. Jakieś nowe pola i, i w ogóle. Nie chciałem też pracować na tamtym polu, co kosiłem, bo na tamtym polu, jak wiecie, skoszone, skoszone miałem tam, co mam sprasowane, już może w dzisiejszym odcinku, jak nam starczy czasu, polecimy sobie i pozbieramy tam jeszcze tej słomy, bo to mam sprasowane, więc tutaj zbierania też troszkę będę miał, ale za to troszkę pieniędzy też będę miał, a tam chłopoki jadą bizonem, a za to też trochę pieniędzy będę miał, tak więc tutaj, tutaj nie ma czym się przejmować. Wiadomo, trochę roboty przy tych belkach jest, bo trzeba to pozbierać tym turem i w ogóle. Zobaczymy, jak będzie mi się w ogóle na multi zbierało. To jest właśnie pytanie. O tysiąc punktów. Jak to będzie się zbierało, ale zobaczymy. Mm, I, i, i będziemy sobie sprzedawać te beleczki, żeby coś tam sobie pieniążki z niej zarobić. Zawsze to jakiś tam pieniążek na jakiś, na jakiś płot czy coś zawsze, zawsze będzie. Coś, coś elegancko, no może na, jak, na jakieś dwie krowy starczy. Nawet z tej słomy zobaczymy. A tej słomy tam w zapasie mam tyle, że w następnym sezonie dopiero będziemy sobie tam coś ładować. Jak będziemy mieli tego miejsca więcej na tę słomę i w ogóle. Bo tam wiecie, na górze mam na, na, na tym, na, nad krowami, nad chlewem. No i tam jeszcze w tej wiatce mam tej, tej słomy pełną, tak więc tutaj słomy mam od groma, tu tego wywrocista już jedzie tam do chłoposzków. Gdzie on, co oni w ogóle robią? A bo oni dziewiątkę jeszcze do skoszenia mają, proszę bardzo. Oni dziewiąteczkę jeszcze tam muszą sobie ogarnąć. Dobra, jeszcze dwa przyjazdy mamy. I, i git. Ogólnie nie wiem, czy weźmy sobie teraz sto procent belkę, zróbmy i polećmy sobie na siano, żeby nie było tak, że ja wezmę, nie, zostanie mi pięćdziesiąt procent i tam mi się siano zrobi ten, zrobi się słoma, a ja siana potrzebuję. Niby jeszcze trochę mam, ale potrze- siano będzie najbardziej potrzebne, nie? Dobra. Słomy to tam tak naprawdę najmniej idzie, byłaby do ścielenia i idzie do... do, do, do... Zacznie się to kręcić? Myślałem. I idzie nam siano też do... Boże, ja wjechałem z powrotem, dobra. Tam. Co będzie, to będzie. Te mijaki pozbieramy. <laughs> Ale nie, nie, powinna belka jeszcze wyjść, tak mi się coś wydaje. Yy, co mówimy? A o tym sianie. Te siano też tam sobie upchniemy, żeby było, bo siana jak, naj, jak najbardziej tutaj nam potrzeba. Kiszonki to mamy w ciul, od groma siana to tak trochę mniej. Te słomy to mamy w ciul, ale słomy to tam do paszowozu mało co idzie. Tam na ścieranie też tam, wiecie, aż tak dużo tego nie, nie idzie. Teraz tak myślę, czy mi to kurde... Dobra, będę miał belkę. Baja.
Dobra. Wyrzucam belkę. Wyrzucamy beleczkę i jedziemy sobie na sianko. O, pojechał, wrócił bizonem. Nieźle tam. Pod do bina sypie, nie mają przyczepy? <laughs> Chłop do bina wrócił, żeby wysypać. Dobra. Jedźmy sobie tu. O. Nowika, leciutka i lecimy sobie dalej. O, siano też ładnie tutaj nam przybywa do prasy. Mój Jezu, te pokosy, żebym takie <clears throat> dopierdzielił, że, że ładnie tutaj daje, nie ma co ukrywać. Zaraz pierwsza beleczka będzie. Siana, tak więc tutaj będzie też przed deszczem to pozbierać, żeby tutaj, nie wiem, nie zamokło to wszystko. I cyk, pierwsza beleczka. Ogólnie bardzo duże belki tu robi ta prasa chłopaków, ta prasa mniejsze te belki tam napierdziela, tak więc tutaj też tutaj łubin nasz piękny, jeszcze zielony. Trzeba będzie poczekać na niego, aż nam urośnie elegancko. Dobra, trzeba jakoś normalnie jechać, a nie, bo mijaków narobię tyle, że z osiem belek by wyszło. pięćdziesiąt procent, no ładnie. dziesięć minut odcineczek, no i elegancko. Akurat sobie tak z piętnaście minut poprasujemy, piętnaście pozbieramy i tak dalej. Ogólnie jeden zestaw mam pozbierany już z tego pola, więc będziemy mogli sobie to wziąć i zawieźć na, na skup i sprzedać. Zobaczymy, ile dostaniemy, bo tu jest ogólnie chyba osiem belek, coś takiego na tej właśnie przyczepce. Dobra, nawijka, trzeba... O! Wjedziemy sobie tu teraz. O, dobra, no i git. Co dwa najlepiej będziemy sobie wjeżdżać i, i elegancko. Zaraz pojedziemy sobie od tamtej strony kolejnym pokosem i bajunia. O, trochę tych belek zawsze wyjdzie. Po cztery tysiące. Dobra, pyk, kolejna. Jeszcze tam mamy oczywiście drugą łąkę, którą trzeba też zabrać. Więc tych belek troszeczkę będzie. No tutaj na tym polu ile jest belek, to mój Jezu. No właśnie z tego pola mam tych belek pełno jeszcze na tym, na stodole. Z tego pola, w ogóle z każdego pola robiłem słomę chyba jeszcze stamtąd. Więc tych belek tutaj było od groma. Dobra, zawijka. Tutaj trzeba się ukręcić na te multi, na tej kierownicy, że masakra, ale żeby to, to jakoś lepiej troszeczkę wyglądało, a nie na tej klawiaturze cały czas. Jak się ma kierownicę, to trzeba czasami sobie pograć. Ważne w jakich warunkach, ale coś tam czasami trzeba sobie ogarnąć. Mój Jezu, odbiło mi się śniadankiem, tak? Bo dzisiaj bardzo wcześnie sobie, ogólnie dla mnie to bardzo wcześnie sobie wstałem, bo zawsze wstawałem około dwunastej, jedenasta, dwunasta. Dzisiaj stwierdziłem, mówię nie, tak nie będzie, trzeba to zmienić i wstałem dzisiaj sobie o, o dziewiątej, jakoś tak. O dziewiątej sobie wstałem, zacząłem sobie tu ogarniać już wszyściutko. Troszkę sobie tutaj też nadrobiłem na save'ie, trochę na alpinach tam, to co miałem skończyć, to skończyłem. Tak więc Jak najbardziej tutaj wszystko elegancko się udało. Dobra, pach, otwieramy. A tam prasę podniosła aż. A tam jest, o, tu Bronczek sobie jeździ, proszę bardzo. Elegancko podjeżdża tam. Dobra, my to sobie zrobimy. Lecimy <clears throat> z kostkami. Po planu chłopaków jest na pełnej tam ogarniane, ale, ale ich jest dwóch, ja jestem sam. Nie ma co ukrywać, ale ta robota u nich szybciej troszeczkę idzie. Ale zobaczcie, jaki tu mamy pokos dopiero, nie? Tu jest dopiero pokos. Aż prasę podnosi. <laughs> Tu jest dopiero pokos taki, że gdy mieli jeszcze jedną, no i na pewno będziemy mieli. Takiego pokosa to chłopie. Zobacz, kawałek i kolejna. Sąsiad niech patrzy. I pach. Ogień dalej. No tutaj mijaki trzeba będzie poprawić na pewno. I tu jeszcze jedna belka z tych mijaków jak, jak nic wyjdzie, nie? Takie pokosy duże, że masakra. Dobra. Zróbmy sobie tak, że poza odcinkiem sobie pozbieram tam. My mamy już piętnaście, no prawie, prawie piętnaście tak zwane minut. Więc dajmy sobie w dojczykę. Może pasy trzeba zapiąć. Polecimy sobie, zawieziemy jeden zestawik już. Zobaczymy, ile dostaniemy kasiurki za to. Później sobie oczywiście polecimy. Pozbieramy troszeczkę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Gdzieś do głównej trzeba dojechać. Pierwszy raz w ogóle będę jechał na to, na ten skup słomy. Tak więc zobaczymy, ile dostaniemy za osiem belek właśnie słomy. Jestem mało ciekawy. Dobra, musimy w prawo, tu jest skup zboża. Nic nie jadzie. W ogóle pierwszy raz tą drogą sobie jadę. Wcześniej nigdy nią nie jechałem. Więc teraz polecimy sobie tędy, wrócimy sobie wrócimy sobie inaczej, bo tak będziemy jechać na tą do nowe pole nasze. Dobra, czyli no wykręcić. Nie przydupcyć nic. O, ciężko ma. Pod górkę. No, trochę jest. osiem beleczek. Ale teraz na tamtym polu mamy dziesięć. Więc tutaj też będziemy mieli ładnie przyczepę załadowaną. Dobra. Pach, ciach. Dobra, jesteśmy. I uwaga, zaraz się przekonamy, ile dostaniemy.
trzy i pół tysiąca za osiem belek. Kurde. Bajunia. Dobra, teraz musimy sobie pojechać tamtą stronę. I musimy tutaj w tą polną gdzieś wjechać. Tutaj pierwsze, o, w tą sobie wjedziemy, później sobie główną przelecimy z belkami, nie? Tak, zrobimy sobie objazd taki. O, tu mamy idealną prostą, tak więc możemy tutaj sobie przycisnąć. Przepadasz tam radę i oddaję radę. Miejmy nadzieję, <laughs> że nie odpadnie czy coś. Dobra, otwórzmy sobie okno. Ogólnie nie brałem tamtego traktora, bo to sobie odczepię, po prostu przyczepę, miejmy nadzieję, że nie ucieknę tam. Hamulec zaciągnę i będzie wszystko w porządku. Dobra, wyjdziemy sobie ogólnie koło mleczarni, jo? Jo, koło mleczarni. Dobra, tutaj z lewej nam coś jedzie. Z prawej betoniarnista. Chyba już nic. Jakiś ziomek, ale wymusiliśmy mu trochę, ale nic się nie dzieje. Dawaj tam ziomek, już za mną teraz. Ja wymusiłem, ale nie widziałem go. No przepraszam. O, tam chłopak robi. Dobra. Mik, mik. Dobra, postawmy sobie tą przyczepę gdzieś tutaj. Dobra, na równym. A może nie to. <laughs> Dobra, przyczepę. I zobaczymy, jak to będzie nam się zbierało. Nie wiem, czy na klawiaturze po prostu sobie <laughs> tego nie będę zbierał, żeby mi było trochę łatwiej. No zobaczymy, co da się zrobić. Opsa. Wiadomo, te trzy belki na, na dół muszą wejść. No na to jest, będzie miejsce, tak więc tutaj na spokojnie sobie powinniśmy to ogarnąć. Obciążnika nie potrzebujemy, tak więc gitara, dobra, wsteczny, wsteczny. Pierwszą belkę trzeba jakąś tutaj załadować. Słuchajcie, może trochę do lewej sobie ją wciągniemy. Ło. Tak, do tyłu. O. Nie chciała zostać rąbana. Słuchajcie, do przodu damy jednak. Teraz do tyłu. Dobra. Pierwszą belkę mamy załadowaną. Jeszcze trochę tych zostało belek. <laughs> Jesz- jeszcze tylko dziewięć. <laughs> Dobra. Wika. Tak. Rol na pewno lepiej się ładuje te belki niż w farmingu, ale to na serwerze u kogoś to już całkowicie. Teraz się nie wbiło nawet do końca, tak więc pozdro sześćset. Wsteczny. Odwijka na tę stronę. Do, o, teraz wpadło. Ten tur mi zasłania, ale tutaj... Łe, nożem setera zrobił to.
Muszę sobie nastawić belkę, poczekajcie. Dobra. W miarę będzie git. O, tu R C W, proszę bardzo. Dobra, belkę mamy nastawioną. A bardziej jest teraz lepiej ustawiona, bo jest podpisowana tam do boczku. I proszę bardzo, jakieś... Powiedzieli, że R C W sprzedali. To zobacz, mają R C W. Takany. Nie chcą pożyczyć pewnie. Dobra. Ciach. Jeszcze trochę do przodu. Gazu. Nie aż tyle, dobra. Mam nadzieję, że to zostawimy. Dobra. Zostawiło. Powiem, że łatwo nie jest na multi ładować. Proszę bardzo, kolejny jakiś. Tutaj tam przybieg. Patrzył, co się dzieje. Dobra, tu jeszcze nie sąsiadów, to można sobie wjechać. Jakoś łunka i no. Czekajcie, zobaczymy na klawiaturze, jak będzie mi szło. Może lepiej będzie to trochę szło. Tutaj trzeba się ukręcić na tej, na tej kierce. Dobra. Tak. A to jest skupienie full konkret jest, nie? Jak na tym ładowaniu drzewa, nie? <laughs> Do skitu. Dobra. No trochę lepiej. Wam powiem, że to dosyć idzie. Bo się źle skręcało, bo teraz kierownica jest też podpięta, tak więc szybciej kierownica tutaj wraca. Ale to nic, sobie to ogarniemy, nie ma żadnego problemiku. Łe. Chcę prosto chyba ją, dobra, prosto. Tak. Żeby tutaj trzecią pierdyknąć. Łe. Nie wiem, czy ta przyczepa nie odjeżdża czasami. I ona jedzie sobie do przodu. Te belki to naprawdę tak są poukładane, że mój Jezu. Próbuję tam dopchać. No. I o, tutaj przednie będą w miarę git ułożone. No tutaj z układania to chłopie, to jest osiem godzin ze zbierania tej, tej, tej. Na pewno ułożymy sobie tą jedną i będziemy sobie kończyć. Tutaj nie ma co. Najgorzej będzie ten dół później, niż to będzie szło. Opsa. Ładujemy kolejną tutaj. Dobra. Wsteczny. Do przodu. Mam nadzieję, że jakoś tam się to wyprostuje.
Nie wiadomo, czy te belki jakoś też ułożyć. Kolejne na górze oczywiście. Ue, nie wjeżdżaj w dyszel, to ułomiesz. Słuchajcie, polecmy sobie na sam koniec mm, te belki. To nie było, że z samego początku, będziemy brali z samego początku, tam na końcu sobie już ogarniemy. Nie mogę sobie wziąć tą opsa. Dobra. I gitara. Chciałem sobie ładowarkę jakąś wziąć tak naprawdę na to zbieranie, ale stwierdziłem, że traktorem też można sobie tu ładnie pozbierać, tak więc nie będzie żadnego problemu. No z tej strony ładnie będą poukładane te belki. Nie ma co ukrywać. No szkoda, bo powinny być cztery te belki, jakbym miał te, te co mają chłopaki. Nie wiem, te nie, co, co większe, na większe wyglądają. Po prostu i tak to wygląda. No widziałeś, tutaj się udało ładnie wyprostować. Czekajcie. Dajmy, spróbujmy to tu zrobić. Hmm, żeby to się ładniej układało teraz. Opsa. No i git. Tu dopchać. Dobra, no i tak to ją, dobra. Mamy ładnie ułożone już. Więc sobie lecimy dalej ze zbieraniem. Teraz na górę ładujemy. Akurat mamy jeszcze cztery beleczki. A więc taki do trzydziestu minut odcinek powinien wyjść nam. Ciekawe, ile dostaniemy za dziesięć belek. Tam dostaliśmy trzy, czy coś, tak? Ciekawe, ile za to dostaniemy. O kur... Mój Jezu, drzewo się załamało. <laughs> Mówiłem, że dzisiaj musi być jakiś wypadek, nie? To nie ma innej możliwości. Dobra. Opsa. Dobra, nie. Weźmy sobie tak, dobra. Nie kombinujmy. Zapnijmy sobie pasy. Po pierwsze. Zapinaj pas. Czekajcie. O. Żeby nie było przypału, że coś nam tutaj zaświgluje i rozpierdzieli całą przyczepę. Jak coś, to się przyczepa najwyżej wywali. O. Widzieliście? Tak to ją. Teraz belkę mi zatrzyma już. Nie trzeba będzie jej ruszać nawet. Dobra. No i będzie lepiej. Nie będą te belki tak chodziły teraz. Będą sobie stały w miejscu, tak będę mógł sobie na górę tutaj ładnie już układać. Dobra. No i git. Będziemy mieli tu zebrane, będziemy mogli coś działać sobie na tym polu. To fajnie złapałem. No. Dawaj, dawaj, podjedziesz tu mi sama.
Tu mi mogę dwie brać. <laughs> Zobacz, jak teraz mi się złapało. Elegancko. Gościu. Dobra, i tutaj też na tył sobie wrzucimy. Później kolejne już. Idziemy sobie ładnie na przodek. Dwie. Ty, ono spadło, pa. O! Jakim cudem? Ja się pytam, jakim cudem to spadło? Proszę Państwa, jakim cudem to spadło? Zróbmy tak, żeby to nie spadło teraz. Naprawmy to. No szkoda, że spadło, byśmy szybciej mieli ułożone. Tak to musimy się mordować z tym układaniem. Dlatego nie chcę zbierać też belek na odcinku. Chociaż jeden odcinek trzeba zrobić ze zbierania, nie? Może to zajmuje nie wiadomo ile. To co widzicie. Żeby tu ułożyć ładnie jeszcze na multi. To jest całkowicie, to jest wyzwanie. By ładnie ułożyć sobie przyczepę. Dobra, nie tak. Do przodu. Dopchać trzeba. Zrobić tak, ciach, ciach. Ciach, ciach i dobra. Teraz już tam nie spadnie, nie ma opcji. Lecimy sobie po kolejne dwie. I będziemy mogli sobie ładnie już kończyć. Nawet troszkę roboty mamy zrobione, bo wiecie, tu będziemy mieli belki zebrane. Na dwóch polach sobie mamy belki zebrane. Na rzepaku też możemy już sobie działać coś. Tak więc bez żadnego problemu będzie coś można kminić sobie. Jakieś oborniki i tak dalej. Sobie napierdzielać. Mm, to będziemy mieli sprasowane już, tak więc tutaj też jest duży plus. Poza odcinkiem, aby to jedno pole z sianem sobie sprasuję i też będziemy mogli te belki sobie pozbierać, poukładać tam w szopce już tak jak powinno być. Tak na przebudowie będzie tak trzeba tam już porobić, bo kombajn nie będzie tam już stał. Jak sobie przebudujemy gospę, będzie stało sobie troszkę w innym miejscu. W innej szopce tak naprawdę na dworze nie będzie stał, nie ma się, czy się martwić, na dworze kombajnik nie będzie stał. Po remoncie jest to wiecie, musi stać w wiatce, tak? No. Dobra, tutaj lecimy po kolejną. Będziemy mogli sobie kończyć, podpinać i jechać, podać beleczki. Do środeczka. Jogi na tłoki. A tam korek. Się stało chyba upadek i był <laughs> taki korek się zrobił. Dobra. Hopsa. Hops, hops, hops. Dobra, do przodu. Pomału, Marcelina.
Dobra. Może być. Jakoś się udało ułożyć, no. W realu czasami też tak wyglądają belki, no. <laughs> Rozpierdzielane na boki. O, pasami zapięte. Koguta trzeba włączyć, żeby uważali tutaj wszyscy. Tak więc ładnie załadowane. Ładnie, nieładnie. Ważne, że jest. Można jechać zawieźć <clears throat> sobie belki. Więc lecimy sobie ich sprzedać. Bojnia. Dobry, tutaj panowie z tartaku. To opierdzielają, widzę. Nie mają co robić, chłoposzki. Tu było robione. Jo, wapno tu było robione. Proszę bardzo. Zetor został jeszcze. I nas zjechać. Chłopowi, dobra, możemy sobie na kierownicy w sumie już jechać. Dobra, skręcamy sobie w lewo. Hamuluj. Ops. No i tu będzie jakaś dróżka chyba, którą mogę sobie na gospę wrócić, czy nie? Jo. Koło trzydziestki dwójki tam. trzydziestka czwórka. No dobra, tam sobie to ogarniemy. Tam chłopaki prasują chyba. Tak mi się coś wydaje. Dobra. Bium. I możemy sobie wjechać tędy nawet, co to za problemik, nie ma problemiku. Dobra, w lusterku. No widzę, że wszystko jest w porządku. Z beleczkami. Tak więc i kolejna dostawa. Dobry. cztery i pół prawie koła. No i żyć nie umierać po prostu, żyć nie umierać. Kasa się zgadza. Nie jedzie nic. Możemy sobie wyjechać. No tak, bo wszyscy przecież pojechali. <laughs> Dobra, tutaj gdzieś mogę skręcić kogo, sobie wylecę. O. Ciach. I łogiń na gospę. Jo, akurat tutaj sobie wyjadę. No i zarobiste mam dojazdy do, tarta, do tartaku, mówię, do ten, do strychu, do chłopaków i tutaj na skup. Mam elegancko, widzicie, od razu za gospą. Sobie tutaj mam, będę mógł sobie ogarniać to. Bo tych krzaków tutaj nie będzie, to będzie wszystko wycinte. Drobny mak i wszystko będzie tu zlikwidowane, żeby tego nie było. Pach, pach. Dobra, co mordy. Mamy prawie trzydzieści minut odcineczka, to ja myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku, żebym was już nie zanudzał to pracowaniem i tak dalej. Tak więc co, jak się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Piszcie komentarze, co robimy w następnym odcinku, co budujemy, jak budujemy, możecie coś, coś, coś zaproponować, jakąś oborę, czy jakieś bardziej to pastwisko, bym powiedział, jakąś wiatkę fajną sobie ten masyw wszedł i jakieś tam parę maszynek, taka nie za duża, nie za mała, żeby była taka w sam raz picabello. Ja więc co, łapkujcie, subujcie, komentujcie, czekajcie na więcej odcinków i na razie trzymajcie się, cześć.